Witam Państwa w czterdziestym pierwszym odcinku z serii o przedmiotach i rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam Państwu kalkulatorek z siedemdziesiątego ósmego roku. Jest to Eltra Unitra Brda dwanaście U. Napędzana jest na sieć dziewięć wolt i bateryjki, paluszki też chyba cztery sztuki czy sześć. I przedstawia się on następująco. Nabyłem go na tak zwanym pchlim targu do mojej kolekcji, co już przedstawiałem wcześniej. I tutaj pozwolę sobie zainstalować zasilacz, gdyż baterie ciągną więcej prądu. O, i tutaj o, coś przerywa. Przerywa nam ten wtyk, ale działa. I tu da na przykład cztery dodać cztery. Wynik jest, wyświetlacz świeci. Bardziej rozbudowany niż poprzedni mój y, chyba lolek. Bolka poszukuję. No i staram się zdobywać takie właśnie rarytasy.